This is it, Marines! Let's get 'em!
Tiger, 9 o'clock! Turn left, Johnny! Left, Johnny, left! Turn the f***ing left, will ya? Are you out of your mind? What the hell, Johnny? Carry the order! Johnny!
Siemano, z tej strony Pokemon, a to jest już kolejny odcinek z World of Tanks. No więc tak, powracam na YouTube'a. Pytanie czemu? No po prostu nie miałem czasu. Nie miałem pomysłu na filmiki. Nie wiedziałem, jak robić. Ale pewien gościu taki jak Wiktor Gaming przekonał mnie do tego, abym powrócił. Pozdrawiam go przy okazji. No i dobra. Czekajcie, bo ja muszę mieć tego ustawienia. Okej, bo muszę widzieć godzinę, dobra. I ile czasu nagram, dobra. Więc tak, dzisiaj pokażę wam mój nowy nabytek FV215B. Kupiłem go, to jest dycha. No i pierwszą bitwę polecimy nim. Dobra, jesteśmy ponownie, coś mnie nagrywanie wróciło, ale tak. Lecimy naszym FV-cem. Co by tu więcej powiedzieć, dwie, trzy bitewki zagramy, zależy jak się uda. Jak będzie jedna ładna, druga ładna, to będzie dwie. No i tak, nie miałem czasu, tyle wam powiem, czekajcie, żeby mi tutaj nie walnęli. Bo jeszcze szóstego zmysłu nie mam. Na F-fale. A to wiem, PZ-kiem pojedziemy to kolejną bitewkę. PZ-kiem 4H moją zabawką. Print screena musiałem zrobić na miniaturkę. I ciekawe, kto tu wyjedzie. T10-3 pojechał tam. Może IS, no chociaż nie wiem, tam pojechała jak duża grupa. A my tutaj mamy, no, trochę lipę.
W ogóle to ten czołg jakoś mnie tak nie zachwyca zbytnio. Czekajcie, tutaj mogą wyjechać. Ja tu nie będę wyjeżdżał, bo dolna płyta. O, jest IS-7, dobra. Co my tu zrobimy? Nie, nie, nie. PZ-ek, nie przebijesz go. Daj mnie puścić. What the fuck? IS-3. Nie, nie wychylam się, bo nie ma sensu. Jeszcze dostanę i co? Dobra, strzelił, jadę. Trzeba zaatakować go. Fuck! What the fuck, what the fuck? No lipa, miałem farta tym razem. Że mnie nie przebił, uff. Nie no, wycofaj się, hello! Sytuacja jak sytuacja. Wyjazd. Nie przebiłem, nie, nie, nie. Trzeba bardziej wycelować w tę wieżyczkę tutaj, może go przebiję. O, poszło! Cholera. No i mi też przebił. Dziady jedne. Najsik, najsik. Spokojnie, spokojnie, no, będzie mi blokował przejazd ten. Nice. Tutaj tę wieżyczkę trzeba przebić, te 10-5. Wycofaj się, hello, pan, no i co? Love zginął, nie no, nice. Okay. Esz, nie. No kurde, no. Jak? Nice, nice. Spokojnie, walczymy. Znowu rykoszet, brawo. O ty dziadu.
No nie no, przegrałem. Przegrałem!
Dowódca nie żyje. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
A jeszcze... No, OB. Widzicie? Tak się przegrywa. 1500 damage'a. Wiedziałem, że mi tam wieże celują. Dobra, może czym by tu polecieć? AMX. Może Arto, nie, Arto nie. Dajemy AMX M12T. Na dziewiątki, czyli najgorsze z możliwych losowań AMX-a. Długo do tej bitwy wrzuca. Ale jesteśmy. Pojadę tutaj o, tu o, na F, na E, E0. I tu będę strzelać. Trzeba uważać na niszczycieli czołgów. Przede wszystkim STRO 103 0, bo on kampi nieźle. Zresztą farming też powróci. 25 MF. No kurde, artę wykryli nieźle. Ale tu nie będę się za bardzo wychylać, pani. Pytanie, no te 25. No, zniszczyli nam tę 21. 6 pocisków w kasecie, to jak ktoś przyjedzie, to oj, będzie lipa. Niech się wycofa lepiej. Zezowałem ten strzał niestety. Ty AMX 12T. Robi się źle, no hello, TVP, czy tu... Skoda, wycofaj się, hello. Tu czatuję. AMX, AMX. Jadę po AMX-a jadę.
To może być. Trzeba na spokojnie.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
What the fuck, you bitchin'. Ledwo żyję. Dostałem od niego. 70 HP mi zostało tylko. Dwa pociski mam jeszcze. Szkoda mi kasy, nie wystrzelam ich. Chyba żartujesz pan. Nie, nie, nie. Ferdek. Ach tak, tam ktoś stoi chyba, nie, nie. Skoda, nie przeszkadzaj, weź. Ach, zniszczyli mi. Zaledwie 300 damage'a, to lipnie. A nagrywaniu jakoś tak mi nie idzie. Co to jest? To jest TRV, cholera, to ja go nie przebiję. Ty, dziadu! Cholera, z ciebie miałem. Okej. Na przeładunku. No, zabrali, to nie fair. Ale jedziemy po RHM-a. Typa i takie te. RHM tam stoi, to ja tutaj pojadę. Typ 4 Heavy raczej go nie przebiję, bo to jest trudne. Ale jadę po RHM-ka, będzie RHM klipa. Totalna. Okej, tylko go objadę ładnie. Gdzie on może być? Może Lowa przebije. RHM, Skorpion ze mną jedzie, dobra gitara, siema.
Takie rzeczy się dzieją.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło.
Najsik. Ładna bitwa, RHM-a zniszczyłem. <laughs> Tam porażka była, no nic. No nic, ja się będę z wami żegnał, więc trzymajcie się do kolejnego odcinka. No i nara.